A teraz ZDISKAS Mlynarskevicius, świetnie skaczący na treningach. No być może główny faworyt do zwycięstwa jest ZDISKAS w powietrzu, to jest wysoka trajektoria! Mocny jest ZDISKAS, ale nie na tyle mocny, aby w tym momencie objąć prowadzenie. I przegrywa. Przegrywa, choć nieznacznie. Ale będzie wiedział to, co zrobili rywale. I zobaczmy Kameltoffsen, ileż ma wiatru pod narty. Ależ jak on też nie ma szczęścia w tym sezonie. Ale może dzisiaj. No brawo! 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 Wielkie brawa Per Egil Kameltoffsen. Znakomity skok, sto pięć i to jest nowy rekord! Jeszcze dalej niż Janusz Wietrzybalkon. Mówiłem przed konkursem, świetny na treningach, ale Adam też był świetny na treningach, więc to, że jesteś królem prób przedkonkursowych, jeszcze nic nie znaczy. Wysoko leci ZDISKAS daleko!
Oj, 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 oj!
Matko! No i tu już na pewno mamy atak na podium.
No nie, nie, nie.
No, cała Polska trzyma kciuki teraz za dwójkę. Jak, nas, jak w szkole niemalże, a jest, co będzie pierwszy?
Pierwszy.
sto sześć metrów!
Niewiarygodne. Możecie nas krytykować, że jesteśmy nieobiektywni, no ale naprawdę nie cierpimy ZDISKASa. Chcemy, żeby Per Egil Kameltoffsen to wyrwał. Wygrywał dziewiąty MCup. Czy wygra Mistrzostwa Świata?
Kameltoffsen wysoko!
I będzie!
Jest! Może być, może być, chyba wygra!
Chyba! Chyba!
Chyba wygra!
Norwegowie jeszcze nie mieli Mistrza Świata.
I Kameltoffsen ex aequo!
Jest! Ex aequo dwóch złotych medalistów!
Tych medalistów!
Co za historia! Per Egil Kameltoffsen i ZDISKAS Mlynarskevicius mistrzami świata!
I ZDISKAS Mlynarskevicius.